Dobry wieczór. Dzisiaj trochę o poszerzonej liście Gansów. Teraz dałem ją pod poprzednim filmem, <clears throat> poszerzoną o Gansy Joli, takiej <clears throat> mojej wieloletniej przyjaciółki, która bardzo mi pomogła, doskonałej uczennicy, która to rozwinęła bardzo pięknie, podobnie jak Beata, z tymi obrazami gansowymi, podobnie jak pani Jola z Krakowa, która robiła kiedyś ze mną taki długi wywiad, półtora godzinny, który jest odpłatny, ale ja zaraz dam na Facebooku. On jest, zwiastun jest na, tam, to było 2 lata temu dokładnie. Jest zaawansowany kurs. Jola Przychodzień z Krakowa prowadziła wywiad ze mną. To jest półtorej godziny w dwóch odcinkach. Dam zwiastun na Facebooku. <clears throat> Ale to można znaleźć te zwiastuny. I drugi taki był kurs średnio zaawansowany z Mateuszem, z tym, który prowadził ze mną kilka odcinków. Dobrze to wyszło. On ładną grafikę zrobił o niedualizmie. To jest moim, no, motto mojego życia, nie? To jest to, co najbardziej kocham, najbardziej lubię. No ale tego materiału już było tyle, że no ja bym w kółko musiał mówić o tym samym, że niektórym ludziom przydarza się szczęście w życiu i to się przydarza na ogół spontanicznie, w momencie gotowości, że dostrzegasz, że to wszystko jest jedną rzeczą. Wszystko. To jest źródło. To się manifestuje w różnych formach. I ty jesteś tym źródłem. Po to, żeby podziwiać te formy, bawić się nimi. No, też Gans jest taką formą. No taką bardziej może wysublimowaną, energetyczną. Także no dożyłem takiego przyjemnego momentu, że po wielu latach streszczeń wykładów pana Mariana Keshe i stosowania tej technologii, robienia magrawów, robienia gansów, co było przez wiele lat zupełnie banowane, wyklęte, niezrozumiane, Nagle jest kilka osób, które to stosują z wielkim sukcesem. I zamieszczam pod tym filmem i pod poprzednim poszerzoną listę gansów pani Joli z Poznania, która jest taką dosyć światową osobą, istotą. No, jeździ po świecie, tam gromadzi różne rzeczy, typu kamienie szlachetne, mandragorę, tam jakieś tam różne zioła, których już nas nie pamiętam, i robi z tego gansy. No, można ją nie kupić. Także jest lista poszerzona, ją przekopiuję pod ten film. No to jest wielkie szczęście, że ta technologia GANS jednak wyszła z wyklęcia i wielu ludzi ją stosuje i ma efekty. Bardzo wiele osób domawia, przekonawszy się, że to skutkuje i się lepiej czują, domawia dla rodziny, dla kuzynostwa, dla rodziców. Także to już poszło w świat i tego już się nie da zatrzymać. Zbyt wielu nas jest. I tu chcę wyrazić podziękowanie dla pani Joli z Poznania, dla pani Joli z Krakowa, dla pana Mateusza, jak on się nazywa? Mateusza Matroarski na Facebooku. Doskonale nam się współpracowało, doskonale te audycje, te wywiady, które robił ze mną o niedualizmie, też o Gansach, też kurs, płatny kurs o takim średnio zaawansowanym sposobie robienia Gansów. Ja puszczę te na Facebooku te zwiastuny. To już 2 lata jest dostępne. Tam sporo wiedzy poszło, bo oni byli dobrze, zarówno pani Jola z Krakowa, jak i Mateusz z Podhala byli dobrze przygotowani, ciekawiło ich to i było dużo wnikliwych pytań i sporo wiedzy poszło, także to jest, wiesz, dla mnie to jest wielka satysfakcja, bo po latach totalnego zbanowania między 16, 17 a 20 rokiem, powiedzmy, przed tą cudownym, maligną testem inteligencji dla wielu ludzi, to było totalnie zbanowane. Ja miałem potężne kłopoty, potężne, a teraz jest naprawdę, poszło to w świat Dzięki wielu mądrym ludziom. To jest też znak czasu, że przy tych nowych energiach my już wchodzimy <clears throat> do tego w zmienionym świecie. To już nie jest ten świat przemocy i lęku i maliny umysłowej i zaćmy umysłowej, który był jeszcze 10 lat temu. To już nie jest to. I to się rozprzestrzenia. Dlatego umieszczam pod poprzednim filmem, pod tym poszerzoną listę Gansów. Pani Jola z Poznania, no to jest światowa osoba, ona podróżuje, ma wiele ciekawych gansów z kamieni szlachetnych, z ciekawych ziół, których no ja nie mam. Znaczy mam je od niej, ale no nie w ilości osobistej dla mnie, a nie handlowej, nie? Nie mogę tego oferować. Ona po prostu, wiesz, ja się z nią podzieliłem wiedzą, metodą, wspierałem ją, a ona po prostu wdzięcza się. Znaczy mam te gaz od niej, ale to w ilości takiej na użytek osobisty, nie handlowy. Jeżeli chcecie handlowo, to jest do niej kontakt, telefon, WhatsApp. I no to są inne gansy niż ja mam. Inne. Także polecam. Polecam. Już? No to ci powiem. Jesteśmy razem i współpracujemy. To jesteśmy nie do zatrzymania. A jak jesteśmy podzieleni i przestraszeni, to jesteśmy tylko stadem wystraszonych małp. I to się już zmieniło. Ja ci daję najlepszy dowód. Trzymajcie się.